Twoje polubienie to jak mały płatek śniegu, który sprawia, że most między naszymi światami staje się silniejszy. A subskrypcja to klucz, który otworzy kolejne kule pełne magicznych historii. Dołącz, aby razem odkrywać nowe światy. Dziewczynka z drugiej kuli. Pewnego razu, w pokoju na poddaszu, gdzie promienie słońca wpadały przez okrągłe okno i tańczyły po podłodze jak złote wstążki, mieszkała dziewczynka o imieniu Alicja. Na drewnianej półce, tuż obok łóżka, stały dwie niezwykłe kryształowe kule. Nie były to zwykłe ozdoby, jakie można znaleźć w sklepie. W ich wnętrzu tętniło życie, maleńkie miasteczka z domkami jak z piernika, uliczkami krętymi jak wstążki i ludźmi wielkości ziarenka maku, którzy codziennie gdzieś się spieszyli. Gdy potrząsnęło się kulą, z nieba spadały drobne płatki śniegu, wirując powoli, aż przykryły dachy domów i place jak puchowa kołdra. Alicja mogła godzinami siedzieć i patrzeć, jak w jednej kuli dzieci zjeżdżają na sankach, a w drugiej zapalają się wieczorne lampki w oknach, które rozświetlały całe miasteczko. Czasem nawet wydawało jej się, że słyszy cichutkie dzwonki sań albo szelest kroków po śniegu. Lubiła siadać tak blisko, że czubkiem nosa niemal dotykała gładkiej, chłodnej powierzchni szkła. Jej rodzina jednak często powtarzała: Alicjo, to tylko ozdoby, nie marnuj na nie czasu. Mamy tyle rzeczy w naszym świecie, po co zaglądać do innego? Ale Alicja wiedziała, że te kule kryją coś więcej niż zwykły widok miasta w śniegu. W jej sercu rosło ciche przekonanie, że te maleńkie światy są prawdziwe, a w środku naprawdę mieszkają ludzie, którzy mogą patrzeć i marzyć tak samo jak ona. Pewnego popołudnia, gdy wiatr cicho śpiewał za oknem, a złote światło słońca przelewało się po pokoju jak miód, Alicja siedziała na łóżku i bawiła się swoją ulubioną kulą. Potrząsnęła nią lekko i z uśmiechem patrzyła, jak biały puk spada powoli na dachy maleńkich domów. Nagle wśród wirujących płatków dostrzegła coś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie widziała. Na środku głównego placu, między fontanną a starym ratuszem, stała dziewczynka. Nie była to zwykła figurka, ona się ruszała. Poprawiła płaszczyk, otrzepała śnieg z ramion i spojrzała prosto w oczy Alicji. Alicja aż wstrzymała oddech. Pochyliła się bliżej, tak że jej własne odbicie na szkle prawie zniknęło. Dziewczynka w kuli zrobiła to samo, a w jej oczach pojawił się ten sam błysk zdziwienia i ciekawości. Podniosła rękę, jakby chciała dotknąć Alicji, ale zatrzymała się na zimnej powierzchni szkła. Alicja, drżąc z przejęcia, przyłożyła swoją dłoń dokładnie w to samo miejsce.
Choć dzieliła je przezroczysta bariera, obie czuły, że to coś wyjątkowego. Uśmiechnęły się do siebie nieśmiało, ale szczerze. Potem dziewczynka w kuli zrobiła gest, jakby machała. Alicja szybko odpowiedziała, czując w sercu radość i ciepło, jakiego dawno nie czuła. Jeszcze nie wiedziała, jak się nazywa tamta dziewczynka, ani skąd się wzięła. Ale w tej krótkiej chwili miała wrażenie, że znalazła przyjaciółkę. Następnego dnia Alicja długo myślała o dziewczynce, którą widziała w kuli. Nie mogła przestać się zastanawiać, kim jest i czy mogłyby kiedyś porozmawiać. Podczas obiadu zebrała w sobie odwagę i zapytała rodziców. Mamo, tato, a co jest w środku tych kul? To tylko ozdoby, odpowiedziała mama, nalewając zupę. W środku jest inny świat, dodał tata, ale to świat, do którego nie wolno zaglądać, bo to nic dobrego nie przynosi. A czemu? Zapytała cicho Alicja. Bo tam wszystko jest inne, a my musimy żyć tutaj, w swoim świecie, odparł tata stanowczo. Patrzenie w cudze życie to strata czasu. Słowa rodziców były jak zimny podmuch wiatru. Alicja opuściła wzrok na talerz, ale w sercu czuła bunt. Jak to możliwe, że coś tak pięknego mogłoby być zakazane? Przecież dziewczynka z kuli wyglądała na miłą i dobrą, a miasteczko w środku tętniło życiem. Im więcej o tym myślała, tym bardziej pragnęła poznać swoją nową przyjaciółkę. Tej nocy długo nie mogła zasnąć. Leżała w łóżku, patrząc na półkę z kulami, które w świetle księżyca błyszczały jak dwa zamknięte księżyce. W głowie miała tylko jedno postanowienie: znajdzie sposób, by z nią porozmawiać, choćby nikt inny w to nie wierzył. Następnego ranka, gdy tylko pierwsze promienie słońca oświetliły pokój, Alicja podbiegła do półki z kulami. Uklękła tak blisko, że jej kolana dotknęły dywanu, a dłonie spoczęły na krawędzi półki. W kuli po lewej, na głównym placu, stała dziewczynka w granatowym płaszczyku. Śnieg sypał się wolno z nieba, otulając dachy miękką bielą. Gdy ich oczy znów się spotkały, dziewczynka uśmiechnęła się szeroko. Alicja, nie wiedząc, jak zacząć rozmowę, przyłożyła dłoń do szkła. Tamta zrobiła to samo. Potem Alicja narysowała palcem na powierzchni serduszko. Dziewczynka w kuli zachichotała i odrysowała taki sam kształt od swojej strony. Zrozumiały, że mogą się porozumiewać prostymi znakami. Przez kolejne dni wymyślały swój własny język. Dłoń przy ustach i szeroki uśmiech znaczyły dobry dzień, dwa stuknięcia w szkło, tęsknię krąg i machanie. Jutro o tej samej porze, choć nie słyszały swoich głosów, czuły, jakby w środku już wiedziały, co ta druga chce powiedzieć. Alicja zaczęła przychodzić codziennie. Siadała na małym stołku, który przysunęła do półki, i spędzała tam długie chwile. Czas płynął inaczej, kiedy patrzyły sobie w oczy. To nie była już tylko zabawka, to była brama do przyjaźni, która rosła mimo szklanej bariery. Ale w głębi serca Alicja wiedziała, że to nie wystarczy.
Że chce kiedyś poczuć dotyk jej dłoni, a nie tylko widzieć go przez zimne szkło. Kilka dni później Alicja wróciła ze szkoły, biegiem wbiegła po schodach i chciała przywitać się z dziewczynką z kuli. Ale gdy tylko otworzyła drzwi do swojego pokoju, zamarła. Na półce stała tylko jedna kula. Ta druga, ta z jej przyjaciółką, zniknęła. Serce zaczęło jej bić szybciej. Zeszła na dół, a w salonie zobaczyła ją w rękach ojca. Tato, dlaczego zabrałeś ją z mojego pokoju? Zapytała, starając się, by głos jej nie drżał. Ojciec spojrzał na nią surowo. Mówiłem, żebyś tam nie zaglądała za często. To tylko ozdoba, a ty zaczynasz żyć w wyobraźni zamiast w prawdziwym świecie. Lepiej będzie, jak na jakiś czas jej nie zobaczysz. Alicja poczuła, jak do oczu napływają łzy. Nie mogła przecież powiedzieć, że w środku jest prawdziwa dziewczynka, bo nikt by w to nie uwierzył. Oddaj mi ją, proszę, wyszeptała. Porozmawiamy o tym innym razem, uciął ojciec i postawił kulę wysoko na regale, gdzie Alicja nie mogła dosięgnąć. Wieczorem, leżąc w łóżku, patrzyła na pustą przestrzeń na półce. Czuła w sercu dziwną pustkę, jakby ktoś wyrwał jej kawałek ważnego miejsca. Wiedziała jedno, musi znaleźć sposób, żeby znów zobaczyć swoją przyjaciółkę. I tym razem nie będzie to tylko patrzenie przez szkło. Następnego ranka Alicja obudziła się wcześniej niż zwykle. Światło poranka dopiero zaczynało muskać firanki, a w powietrzu unosił się zapach świeżo upieczonego chleba z kuchni. Leżała chwilę, patrząc w sufit, aż w końcu podjęła decyzję, koniec z czekaniem. Jeśli naprawdę chce spotkać swoją przyjaciółkę, musi działać. Ubrała się po cichu, żeby nie obudzić rodziców, i stanęła przed regałem w salonie. Tam wysoko, na samym wierzchu, błyszczała jej kula, a wewnątrz, wiedziała to, czekała dziewczynka w granatowym płaszczyku. Alicja przysunęła krzesło, potem na krzesło ustawiła stołek i wdrapała się powoli, trzymając się półki. Palce dotknęły chłodnego szkła, a serce podskoczyło z radości. Ostrożnie zdjęła kulę i przytuliła ją do piersi, jakby trzymała coś kruchego i bezcennego. Wróciła do swojego pokoju, zamknęła drzwi i postawiła obie kule obok siebie. W drugiej, tej zwykłej, śnieg wirował nad spokojnym miasteczkiem, a w pierwszej dziewczynka patrzyła na Alicję z wyraźnym zaskoczeniem, jakby czuła, że dzieje się coś niezwykłego. Alicja pochyliła się i szeptem, choć wiedziała, że nie zostanie usłyszana, powiedziała: Znajdę sposób, żeby się spotkać, obiecuję.
Dziewczynka po drugiej stronie przyłożyła dłoń do szkła i skinęła głową, jakby rozumiała każde słowo. Wtedy w głowie Alicji pojawiła się myśl odważna, może nawet trochę szalona. Jeśli kule są jak oddzielne światy, to może można zrobić przejście między nimi. To był początek planu, który zmieni wszystko. Od tamtego dnia Alicja zaczęła żyć podwójnym życiem. W dzień odrabiała lekcje, pomagała mamie w kuchni i udawała, że kule są tylko ozdobami. Ale wieczorami, kiedy dom cichł, a za oknem widać było tylko srebrny blask księżyca, siadała przy biurku i planowała. Zaczęła od obserwacji. Przez kilka dni potrząsała kulami w tym samym czasie, patrząc, jak śnieg wiruje w każdej z nich. Zauważyła, że czas w obu światach płynie inaczej, w jednej kuli dzień trwał, kiedy w drugiej zapadała noc. To odkrycie było ważne, bo jeśli miały się spotkać, musiały znaleźć moment, w którym oba światy będą czujne. Alicja rysowała mapy obu miasteczek, patrząc, co dzieje się na głównych placach, uliczkach i przy mostach. Starała się zapamiętać każdy szczegół, tak jakby kiedyś miała po nich przejść naprawdę. Czasem w tajemnicy przynosiła lupę, żeby zobaczyć więcej. Zauważyła wtedy, że w obu kulach, po przeciwległych stronach, jest to samo miejsce, wysoki mur z bramą. To mogło być idealne miejsce na połączenie światów. Ale największym sekretem były dwa małe kamienie, które znalazła w starym pudełku po biżuterii babci. Były gładkie i miały lekko mleczny połysk. Alicja wierzyła, że jeśli włoży je w odpowiednie miejsca w kulach, mogą otworzyć przejście. Nie wiedziała, skąd wzięła się ta myśl, ale była pewna, że musi spróbować. Każdej nocy chowała notatki i kamienie w małej szkatułce pod łóżkiem. Bała się, że jeśli ktoś odkryje jej plan, to kule znikną na zawsze. Czuła jednak, że zbliża się moment, w którym już nic nie powstrzyma jej przed wykonaniem ostatniego kroku. Była to noc, w której wiatr śpiewał w kominie, a cienie tańczyły po ścianach pokoju. Alicja leżała w łóżku z otwartymi oczami, wsłuchując się w oddechy rodziców zza ściany. Kiedy usłyszała, że dom zasnął, cicho zsunęła się na podłogę, wyjęła spod łóżka szkatułkę i postawiła kulę na biurku. Światła w nich były przygaszone, miasteczka pogrążone w półmroku. W jednej, po lewej, dziewczynka w granatowym płaszczyku siedziała na ławce, jakby czekała. Alicja uśmiechnęła się do siebie. Wyglądało na to, że jej przyjaciółka też wiedziała, co ma się wydarzyć tej nocy. Alicja wyjęła dwa mleczne kamienie. Każdy z nich położyła na górze kuli, dokładnie tam, gdzie szkło łączyło się z ozdobną podstawą.
Najpierw nic się nie działo, ale po chwili poczuła ciepło pod palcami. W śniegu wewnątrz obu kul zaczęło wirować coraz szybciej, jakby niewidzialny wiatr porywał każdy płatek w szalony taniec. Dziewczynka w kuli wstała i podeszła do muru, tego, który obie znały z obserwacji. Alicja, patrząc przez szkło, zobaczyła, że ona po drugiej stronie robi dokładnie to samo. Kiedy obie przyłożyły dłonie do tej samej części muru, w jego środku zaczęła pojawiać się jasna szczelina. Śnieg wokół zawisł w powietrzu, a światło wdarło się w mrok. Alicja poczuła, że to jest ta chwila. Jej serce biło jak szalone, a dłonie drżały, ale nie cofnęła się ani o krok. Jeszcze chwilę, wyszeptała, chociaż wiedziała, że jej przyjaciółka jej nie usłyszy. Szczelina rosła, a w powietrzu pachniało świeżym śniegiem i czymś zupełnie nowym, jak powiew innego świata. Szczelina w murze rozbłysła tak mocno, że Alicja musiała na moment zmrużyć oczy. Śnieg w obu kulach przestał opadać, zawisł w powietrzu jak miliony maleńkich gwiazd. Światło pulsowało coraz szybciej, a szkło wokół zaczęło cicho trzaskać, jak lód pękający na rzece. Alicja spojrzała na swoją przyjaciółkę. Tamta skinęła głową i uniosła rękę, pokazując trzy palce. Razem odliczały w myślach trzy, dwa, jeden. I wtedy obie uderzyły dłońmi w mur, w sam środek jaśniejącej szczeliny. Rozległ się dźwięk jak zderzenie dwóch kryształów. Szkło kul zadrżało, a potem rozprysło się w świetlisty pył. Nie spadł on jednak na podłogę, unosił się wokół nich, tańcząc w powietrzu, jakby cieszył się, że jest wolny. Światy zaczęły się mieszać, dachy miasteczka z lewej łączyły się z uliczkami z prawej, a śnieg spadał już na obie strony jednocześnie. Alicja poczuła, że jej stopy stoją na kamiennym bruku, który jeszcze chwilę temu był zamknięty w szkle. Tuż przed sobą zobaczyła dziewczynkę w granatowym płaszczyku. Była prawdziwa, z różowymi policzkami od zimna i błyskiem w oczach. Bez wahania obie rzuciły się sobie w ramiona, śmiejąc się i płacząc jednocześnie. Granica między ich światami zniknęła. Nie było już dwóch kul, była jedna kraina, w której mogły biegać razem, trzymać się za ręce i mówić do siebie bez bariery. Alicja spojrzała w górę. Na miejscu, gdzie kiedyś kończyło się szkło, teraz rozciągało się niebo pełne gwiazd, a w oddali błyszczała zorza, jakby sama magia świętowała ich odwagę. Dziewczynki stały chwilę w milczeniu, trzymając się za ręce i patrząc na to, co je otaczało. Śnieg skrzył się w świetle gwiazd, a każda ulica wydawała się prowadzić do czegoś niezwykłego. Z jednej strony widziały znajome domy z miasteczka Alicji, z drugiej kolorowe, bajkowe kamieniczki z miasta przyjaciółki. A pośrodku placu, gdzie kiedyś stał mur, teraz wyrósł wielki kryształowy most, połyskujący wszystkimi barwami tęczy.
Tu jest pięknie, wyszeptała Alicja, czując, jak jej serce wypełnia ciepło. I wreszcie mogę cię dotknąć, odpowiedziała druga dziewczynka, ściskając jej dłoń mocniej. Ruszyły razem przez most, mijając mieszkańców obu światów, którzy patrzyli na nie z zaciekawieniem. Niektórzy uśmiechali się szeroko, inni dotykali dłonią miejsca, gdzie kiedyś stała niewidzialna ściana, jakby nie wierzyli, że już jej nie ma. W powietrzu czuć było zapach pieczonych jabłek z jednej strony i waniliowych ciastek z drugiej, mieszały się w idealną, nową całość. Zatrzymały się przy fontannie pośrodku placu. Woda w niej nie była zwyczajna, wyglądała jak płynne światło, a każde jej krople tworzyły w powietrzu maleńkie obrazy wspomnień. Dziewczynki zobaczyły w nich swoje pierwsze spojrzenie przez szkło, swoje uśmiechy i chwile, kiedy marzyły o tym spotkaniu. To nasza historia, powiedziała przyjaciółka Alicji. I nikt już jej nam nie zabierze, odpowiedziała Alicja. Śmiały się, biegały po nowym świecie, próbując wszystkiego, od jazdy na sankach po zaczarowanych wzgórzach po smakowanie czekolady, która topiła się w ustach i zmieniała kolor oczu na chwilę. Czuły, że tu mogą być sobą, bez lęku i bez granic. Ale w głębi serca Alicja wiedziała, że wkrótce będzie musiała wrócić. Magia nie zawsze trwa wiecznie, a każda przygoda ma swój czas. Słońce w nowym świecie wyglądało inaczej niż w obu kulach. Nie było wschodu ani zachodu, całe niebo miało barwy poranka i wieczoru jednocześnie. Dziewczynki siedziały na schodkach przed domem przyjaciółki Alicji, popijając gorące kakao, kiedy w powietrzu rozległ się cichy dźwięk, jakby ktoś uderzył w kryształowy kielich. Był delikatny, ale niósł w sobie coś nieuchronnego. Co to jest? Zapytała Alicja, czując, jak w jej żołądku pojawia się ciężki kamień. Przyjaciółka spuściła wzrok. To znak, że przejście niedługo się zamknie. Słowa zawisły między nimi, cięższe niż śnieg, który nagle zaczął padać gęściej. Alicja spojrzała na kryształowy most, z jego kolory bledły, a światło wewnątrz drgało jak gasnąca świeca. Więc muszę wrócić, powiedziała cicho. Przyjaciółka skinęła głową, ale w jej oczach błyszczały łzy. Zanim ruszyły w stronę mostu, dziewczynka w granatowym płaszczyku sięgnęła do kieszeni i wyjęła maleńki kryształ. Był w kształcie kropli wody, a w środku wirowały mikroskopijne płatki śniegu. Weź to, powiedziała, wkładając go w dłoń Alicji. Kiedy na niego spojrzysz, zawsze przypomnisz sobie nasz świat i mnie. Alicja uśmiechnęła się przez łzy. Dziękuję, obiecuję, że kiedyś wrócę. Na moście zatrzymały się jeszcze raz. Objęły się mocno, jakby ten uścisk mógł zatrzymać czas. Potem Alicja przeszła przez kryształową kładkę, czując, jak każdy krok oddala ją od miejsca, które stało się częścią jej serca. Kiedy postawiła stopę na kamiennym bruku swojego miasteczka, most rozpadł się w tysiące iskier, które uniosły się ku niebu i zniknęły. Alicja stała jeszcze chwilę, patrząc na puste miejsce.
W dłoni wciąż trzymała kryształ ciepły, jakby wciąż pulsowało w nim serce przyjaciółki. Minęło wiele dni, odkąd Alicja wróciła do swojego świata. Kule już nie stały na półce, zniknęły, jakby nigdy ich tam nie było. Ale Alicja wiedziała, że to, co się wydarzyło, nie było snem. Czasem, kiedy siedziała przy oknie z kubkiem herbaty, wyjmowała z kieszeni maleńki kryształ. Podnosiła go pod światło i patrzyła, jak wirują w nim drobinki śniegu. Wtedy w jej sercu robiło się ciepło, a w uszach słyszała śmiech przyjaciółki i szum wiatru na kryształowym moście. Nie opowiadała nikomu o tej przygodzie. Nie dlatego, że bała się, że jej nie uwierzą, ale dlatego, że to była ich tajemnica, jej i dziewczynki z drugiej kuli. Czasem miała wrażenie, że w głębi kryształu miga coś jeszcze, jakby maleńka iskierka wzywała ją z powrotem. I wtedy wiedziała, że pewnego dnia odnajdzie drogę znów. Bo Alicja zrozumiała coś ważnego. Że nieważne, jak trudna czy niemożliwa wydaje się droga, jeśli serce mówi ci, że musisz iść, idź. Że nie wolno pozwolić, by cudze ograniczenia stały się naszymi murami. I że prawdziwa odwaga to nie brak strachu, ale decyzja, by zrobić krok mimo niego. A kiedy któregoś wieczoru w oknie pojawiła się zorza, Alicja uśmiechnęła się do siebie. Bo wiedziała, że magia zawsze czeka na tych, którzy w nią wierzą.